Hello, właśnie wróciłam z Aldiego, z zakupów. Tutaj słychać pralkę, bo jeszcze się pierzy. I w tym Aldi kupiłam za 70 euro niecałe zakupy. I chciałam pokazać, co za to można tutaj <laughs> kupić. Nie wiem, czy za te 70 euro w Polsce się coś kupi. Tyle samo, może więcej. I ciekawa jestem, jak to wygląda na przykład w Niemczech, czy gdzieś tam. Może się ktoś odezwie. Pralka jeszcze pierze, także trochę hałasu będzie. Kupiłam takie 4 czekolady, 90%, 85%, jaką z solą i karmelem, bo bardzo takie lubię. I to jest chyba z dziką różą, nie wiem. Czyli 4 czekolady. Kupiłam tak, jedną taką bluzę, piżamkę, spodnie dresowe. Kupiłam taką bluzę dresową i spodnie dresowe, czyli tak, dwie pary spodni, dwie bluzy i piżamę. Kupiłam oczywiście bananki. Kupiłam takie winko, bo ma rodzina tutaj przyjechać sobie w marcu na kilka dni. Nie wiem, czy to jakieś luksusowe, no ale jest. Kupiłam taki duży płyn do płukania. Kupiłam jeszcze dwa takie sery. Ten jest chyba z owcy. Jeden taki pleśniowy na spróbowanie. Co jeszcze tu kupiłam? Aha, i woda. Czyli no, na Islandii na pewno bym zapłaciła drugie tyle albo więcej. Nie wiem, jak to w Polsce wygląda, czy w Niemczech, kochana Ewko. <laughs> Ciekawa jestem. Pranie się skończyło. Idę teraz do suszarni, która znajduje się na górze na tarasie, żeby to rozwiesić. Tutaj mamy na samym dachu taką suszarnię. Schnie tutaj błyskawicznie, nawet jak wiatru nie ma. Tu moje pranie jeszcze z wczoraj. Muszę wszystko wyprać, bo rodzina przyjeżdża, więc chciałam, żeby było zmienione i wszystko przygotowane. Tu można się też opalać, ale ja akurat nie potrzebuję tego nigdy. Dla mnie wystarczające jest wyjście na spacer.
Zamglone, tej laguny nie widać. Ten blok jest naprzeciwko, tam chciałam mieszkanie kupić. I tu w tym też było, ale ta pani się wycofała. Tam są te mieszkania, że mają balkony od strony południowej. No w zimie jest dobrze, bo się nagrzewa mieszkanie, ale w lecie trzeba mieć klimatyzację i tam wszyscy mają. A u nas właśnie balkon jest od strony północnej, więc w lecie, nawet lipiec, sierpień, nie trzeba mieć klimatyzacji. I jeszcze ten blok jest taki, że ma przewiew, że tak powiem, wyjście na dwie strony. A w zimie jest, ponieważ ja mam malutkie mieszkanie, więc nie jest problemem go podgrzać. Trzeba właściwie tylko rano podgrzewać, bo jest rano chłodno, a na noc wyłączam grzejniki i tylko mam ten koc, który mam pod spodem, elektryczny, który tak niespecjalnie grzeje, ale po prostu śpi się idealnie. Mam kołdrę taką normalną i naprawdę nie ma problemu. Jestem zdziwiona. Myślałam, że będzie gorzej styczeń, luty. Także z tego mieszkania generalnie jestem zadowolona, chociaż na początku nie byłam. Tutaj jedynie problemem jest może, tak w tej chwili ja to widzę, nie jest mi to w tej chwili potrzebne. Basen jest po tamtej stronie u nas. Tym problemem jest mała winda. Także jak ktoś na przykład jakimś takim wózkiem inwalidzkim by chciał wjechać takim troszkę większym, bo tym sportowym pewnie wiedzie, to jest problem. I tutaj nie ma, trzeba by robić na przykład jakby kiedyś było potrzeba, taki podjazd między chodnikiem a tym podwórkiem w domu u nas jest taki stopień. I tak jak widzę, że gdzie indziej jest taki tak jak tam, taki łagodny zjazd zrobiony, tutaj u nas nie ma. Bo to chyba jak ci Irlandczycy kupowali cały ten blok, to byli to młodzi ludzie, a teraz widzę, że są dużo starsi ode mnie. Także może kiedyś w ogóle ta administracja zrobi coś, bo tu jest jedyna rzecz właśnie, żeby takie leciutkie zjazdy zrobić. Nawet szerokość nie musi być duża, tylko po prostu, żeby nie było tego pół stopnia, bo tam jest tak jakby pół stopnia. Nic, rozwieszam to pranie.